W basenie czujemy się bezpiecznie. Znamy głębokość, widzimy dno, wiemy, co nas czeka. Ale w rzeczywistej sytuacji awaryjnej wszystko się zmienia. Woda może być zimna, ubranie staje się ciężkie, oddech zaczyna się spłycać. Pojawia się napięcie, strach i panika. Wtedy nie ma znaczenia, jak dobrze pływasz, jeśli nie wiesz, jak opanować oddech i ciało w stresie. Dlatego właśnie powstał ten film. Dlatego właśnie organizujemy warsztaty, bo wiedza i nawyki, które dzisiaj poznasz, mogą kiedyś uratować Twoje życie. Gdy nieoczekiwanie wpadniesz do wody, Twoją pierwszą myślą jest walczyć, machać rękami, szarpać się, próbując jak najszybciej dotrzeć do brzegu lub bezpiecznej przestrzeni. A co jeśli powiem Ci, że to spokój jest Twoim największym sprzymierzeńcem? Nie musisz walczyć, weź głęboki wdech, rozluźnij ciało i pozwól wodzie zrobić to, co robi najlepiej. A sam zobaczysz, jak woda uniesie Twoje ciało na powierzchnię. Bo kiedy Ty się uspokajasz, woda zaczyna działać. Nie walcz z wodą. To żywioł, który trudno pokonać. Zaufaj wyporności. No i dobra, w teorii wszystko brzmi świetnie. Do momentu, gdy nieoczekiwanie wpadniesz do zimnej wody. Jesteś w ubraniach, które z sekundy na sekundę robią się coraz cięższe, ciężko ci złapać oddech, panikujesz, a wszystkie twoje instynkty podpowiadają ci: wyciągnij ręce do góry, wołaj ludzi i krzycz pomocy. To, co zrobisz w pierwszych sekundach, ma wielkie znaczenie. Czy zaczniesz panikować, walczyć z wodą, z którą trudno wygrać? A może wystarczy głęboki wdech, odrobina zaufania, rozłóż ciało szeroko, odchyl głowę do tyłu. Woda unosi tych, którzy jej nie przeszkadzają. Pozwól wodzie cię unosić. Odzyskałeś spokój, złapałeś oddech. Co dalej? Delikatnie zacznij pracować nogami. Nie zapominaj o spokojnej pracy rąk tuż pod powierzchnią wody. Utrzymuj szerokie, rytmiczne ruchy. Nie napinaj się. Woda wciąż cię wspiera. Ruchy nóg spokojne i rytmiczne. Ręce blisko, pod powierzchnią wody. A teraz zobacz, co się stanie, gdy spróbujesz unieść ręce nad wodę. Od razu stracisz wyporność. Musisz wtedy pracować dużo mocniej, by utrzymać się na powierzchni. Każdy centymetr ręki nad wodą to więcej wysiłku, mniej wyporu, szybsze zmęczenie. Twoje ciało wie, jak się unosić. Wystarczy, że mu na to pozwolisz. Masz kontrolę, masz oddech. Teraz czas podjąć decyzję. Czy popłynąć do najbliższego pomostu, skały, a może brzegu? Rozejrzyj się, wybierz miejsce, które dotrzesz bez walki z wodą. Bezpieczeństwo jest ważniejsze niż tempo.
Jak płynąć, by zachować siły? Jak zrobić to najefektywniej? Jak nie stracić orientacji w wodzie? Nauka spokojnej żabki z głową nad wodą to coś więcej niż zwykłe pływanie. To technika, która może uratować życie. Technika, która pozwala płynąć ekonomicznie, utrzymywać kierunek i stale kontrolować oddech. Głowa nad wodą, żeby widzieć cel. Spokojne, szerokie ruchy, żeby oszczędzać siły. Bez pośpiechu, bez paniki, z pełną świadomością. Zmęczenie w wodzie to naturalny sygnał. Nie walcz z nim. Odpocznij. Wykorzystaj technikę, której już się nauczyłeś. Rozłóż szeroko ciało, odchyl głowę do tyłu, pozwól wodzie cię unosić. Przywróć spokojny oddech. On przywraca twoje siły. Odpocząłeś? Oddychasz spokojnie? Twoje ciało jest gotowe, by ruszyć dalej. Płyń spokojnym, równym tempem. Każdy ruch przybliża cię do bezpieczeństwa. Jeśli masz problem z żabką, ułóż się w stabilnej pozycji na plecach, rozluźnij się i zacznij delikatnie pracować nogami. Też będziesz się przemieszczać, ale to technika, w której znacznie trudniej jest nawigować. Mimo wszystko jest lepsza niż żadna. Dlatego nauka podstaw pływania jest niezbędna do przetrwania i ratowania życia, niezależnie od wieku. Bez pośpiechu, bez paniki. Świadomie trafiasz na brzeg. Nie siła cię uratowała, tylko spokój, oddech i zaufanie do wody. Twoja wiedza, jak zachować się w podbramkowej sytuacji. Swimpact. Oprócz rywalizacji, dobrej zabawy, najważniejszym zadaniem naszego eventu jest edukować i sprawić, żebyśmy wszyscy byli bezpieczniejsi nad wodą.